Nie wiem, czy będziesz mnie słyszeć, bo wieje bardzo. Jak widzisz, <laughs> jestem w szlafroku moim, bardzo ciepłym. Bardzo, zobacz, jaki cieplutki, no po prostu jest mega. Nie wiem, czemu takie coś jest po domu, powinno być na zewnątrz, bo jest bardzo cieplutki, dlatego go, o kurde, weszłam w chwasta. Dlatego go ubrałam, bo jest cieplejszy od kurtki. Dobra, no ja oczywiście włączam kamerę, jak to Kasia tam fajnie napisała. Tak naturalnie. No ja nie lubię nienaturalnie nic, wszystko lubię naturalnie. Znaczy ludzi lubię naturalnych. Jak się zachowują prawdziwie i mówią prawdziwie i nie muszą się, jak to się mówi po naszemu, jak byłam młoda, czaić z różnymi sprawami, że mogą publicznie wszystko powiedzieć i nawet to jest teraz taka wyższa szkoła jazdy, że przyznać się do drugiej osoby publicznie i nie denerwować się i nie martwić, że się tam narobiło coś koło tyłka drugiej osobie i teraz wstyd się tam odezwać, czy jakieś tam inne sprawy. Fajnie jest, słuchaj, mówić zawsze prawdę. Mówić to, co się myśli, bo wtedy nie musisz się denerwować, że pokłamiesz coś, bo tylko powtórzysz się 100 razy, jak ja to czasami robię, czasami prawie zawsze się powtarzam. I ktoś do mnie mówi, ale już to mi mówiłaś. No to dobrze, to znaczy, że nie kłamię. Mam tyle ludzi w swoim życiu cudownych, że naprawdę czasami nie wiem, co do kogo mówiłam, ale wiem, że zawsze mówiłam prawdę, więc po prostu jak powtórzę się dziesiąty, setny raz, to żaden problem. Przynajmniej może sobie posłuchać wersję recording Edislim znowu takiej samej. Więc to jest bardzo fajnie. I teraz tak, no chodzę sobie, no jest dość zimno. Dość zimno jest, ale naprawdę na stopy to jest rewelacja. Idziemy do lasku, tak. Mojego lasu idziemy, superowego. I no tak, wiem, że mnie lubisz słuchać. Bardzo mi miło z tego powodu. Ja sobie lubię gadać, więc się uzupełniamy. Wczoraj pościłam za dusze w czyśćcu cierpiące i za no bardzo dużo dusz, które no odeszły teraz. Moich klientów na terapiach online, co mam. To no i babcie, i tam członkowie rodziny, czy przyjaciele, no podeszli do Pana. Dlatego bardzo potrzebują modlitwy, więc jak zawsze może przeważnie poszczę w piątek, więc jak możesz się przyłączyć do mnie i chcesz napisać intencję, proszę cię bardzo, pisz. Pamiętaj, w grupie jest siła, bardzo to jest ważne, żeby dzielić się świadectwami, żeby budować drugą osobę, żeby być dla drugiej osoby, że nie tylko prywatnie, bo prywatnie to wiesz, fajnie jest, ale ja cenię ludzi, którzy potrafią to, co prywatnie robią, Pokazać publicznie, no to wtedy to jest się prawdziwym człowiekiem, a nie chodzić, udawać, gdzieś bardzo daleko wyjeżdżać, żeby ktoś nie rozpoznał, żeby ktoś nie widział, żeby no czaić się z różnymi sprawami. A to jest takie, no nie do końca prawdziwe. Na Panu Bogu się podoba prawda. To jest takie trochę faryzeusze tak zachowywali się. Więc jeżeli myślisz, pamiętaj, zawsze moje posty, moje widea są po to, żeby ci pomóc. No jak ktoś to odbiera, no to to już jest oczywiście jego indywidualna sprawa. No ja nie odpowiadam za to, jak ktoś odbiera coś. To tak samo jak 100 osób posadzimy na stołku i każemy im oglądać jeden obraz, no to każdy oczywiście będzie widział coś innego na tym obrazie. Czekajcie, bo mi szlafrok spada. Kurczę. Muszę was tutaj na chwilkę... Szlafrok. Siedź tu. Dobra. Możecie sobie oglądać moje nóżki, moje nóżki, tuluszki. Chodzę po nich. W nich, dzięki Bogu, że mam nogi. Wiecie co, jak mojemu tacie amputowali tą nogę, to tak bardzo mnie to oczywiście po ludzku dotknęło i naprawdę codziennie, codziennie moje dzieci poważnie i ja jak wstajemy czy wieczorem dziękujemy Panu Bogu za wszystko, co się wydarzyło, zawsze dziękujemy za każdą część ciała, że je mamy, że mamy dwie ręce, że mamy dwie nogi. Ludzie sobie nie zdają z tego sprawy, jakie to jest mega ważne. A nie, że tam na przykład nie mam teraz pieniędzy na rachunki, czy tam coś, to się zawsze znajdzie. No a noga czy ręka, Boże, być uzależnionym od tego wszystkiego. O, różnie, różnie. Kiedyś może się zdobędę na to, że no tak emocjonalnie, bo to jednak mój tata, którego bardzo kocham, no jakie on ma też traktowanie, jak to człowiek czasami są bez uczucia dla niego, czy no różnie, różnie, a człowiek jest uzależniony, no nie ma nogi, jeszcze no nie jest młody, więc no jest utrudnienie, dlatego naprawdę dziękuję Panu Bogu za wszystko. Boże, dziękuję za takie cudowne dzieci, jak są zdrowe. No nawet jak nie są zdrowe, to znaczy, że Pan Bóg do czegoś to tam dopuścił, tak? Ale to na inny temat filmek. Dlatego bardzo ważna jest wdzięczność. Zawsze mówię, tutaj ostatni post dałam, właśnie tutaj dziewczynki stoją koło tego lasu i no i tam komentowałaś, komentowałeś. Zobacz, no wszędzie, gdzie się oglądniesz, no to są takie wielkie cuda, nie? No mega cuda. Dlatego nie powinniśmy, naprawdę nie powinniśmy doszukiwać się różnych problemów, różnych rzeczy takich, co nie mamy, albo co powinniśmy mieć, bo nic nie powinniśmy. Powinniśmy otworzyć oczy, już podziękować Panu Bogu, że możemy otworzyć oczy, że możemy oddychać. Zobaczcie, wcześniej nie docenialiśmy tego oddychania, a teraz jak te maski zrobili, które ja nigdy nie ubrałam, no to Zobaczcie, ile ludzi ma, sama wiem, nawet po moich terapiach, czy z innymi ludźmi prywatnie rozmawiam, ile ludzi ma w ogóle problemy, no bo to jest następny długi temat, to jest bardzo, bardzo mądrze zrobione przez nich z góry te maski, żeby wykańczały człowieka organizm. No, organizm nie może funkcjonować normalnie, jak ma ubraną tą maskę, no bo wdycha swoje bakterie, a po drugie, od razu astma i niedotlenienie się pojawia. No Pan Bóg jakby chciał, żeby ludzie oddychali swoje bakterie, no to by nie stworzył, że się wdycha i wydycha. No i by stworzył człowieka z maską od razu na buzi, nie? No to jest takie logiczne wszystko, bardzo proste, ale no do tego trzeba oczywiście dojść i Pan Bóg dotyka każdego indywidualnie. Jak ludzie mnie pytają, a skąd ty to wiesz, a skąd, jak ty to rozmawiasz z Panem Bogiem, dlaczego do ciebie przemawia, a do mnie nie? To jest nieprawda, to sobie to ci diabeł wmawia, że do ciebie Pan Bóg nie przemawia. Pamiętaj, że Pan Bóg przemawia do każdego z nas, tylko trzeba umieć go słuchać, ale żeby go wysłuchać, to trzeba się wyciszyć. A żeby się wyciszyć, to trzeba się odseparować od głupków. A żeby się odseparować od głupków, no to trzeba zmienić też dietę, trzeba zacząć troszkę ćwiczyć, trzeba pochodzić na boso, trzeba zmienić towarzystwo, trzeba przybliżyć do Pana Boga, trzeba się wyspowiadać, trzeba przyjąć Pana Jezusa żywego, trzeba rozmawiać z aniołami, z Duchem Świętym. No jest tysiące spraw, które trzeba zacząć robić. No pamiętaj, że droga ta, którą idziesz cały czas i ona nie działa, a ludzie tak sobie idą po 20, 30, 60 lat i zastanawiają się, dlaczego to dalej nie działa. No, nie mnie oceniać, kogo to jest myślenie, ale jeżeli coś nie działa przez tyle lat, no to jest chyba logiczne, że jak idę na prosto, no to zobacz, mam nogę w tą stronę cały czas, to ją muszę w końcu skręcić i iść w tą stronę, żeby zaczęło coś działać, no bo jak nie szło w tamtą stronę, to wiadomo, że trzeba skręcić, dlatego to jest nawrócenie. Się nawracasz i wracasz do Pana Boga. A z Panem Bogiem to jest takie naprawdę lekkie, cudowne życie. Bo te wszystkie po ludzku problemy, których ja mam miliony też, one w ogóle nie są ważne, nie dotyczą mnie. Mówię, Panie Jezu, Ty się tym zajmij, bo ja jestem za słaba i On po prostu się tym zajmuje. Cokolwiek by się nie działo. No to kimże ja jestem, żebym się zajęła takimi problemami? No ale jak sobie robię z pierwszego przykazania jaja, no to się dzieje jak się dzieje. Jak siebie robię bożka, jak robię męża bożka, jak robię dzieci za bożka, jak robię cokolwiek za bożka, perfumy, no w ogóle opinię społeczności, za bożka, no to to jest od razu, no, nieprzestrzeganie pierwszego przykazania. No a jak samo przez się mówi, no Pan Bóg dał Mojżeszowi 10 przykazań, no to chyba po coś dał to, że jest numer 1. Pewnie dla niego było to najważniejsze przykazanie, tak? No bo to było na numer 1, no pierwsze, czyli pierwsze to, co Panu Bogu przyszło na myśl, tak? No tak ja to rozumiem, no i jak sobie konsultowałam z wieloma kapłanami, no to podobnie rozumują. No ale oczywiście też nie możesz na 100% się sugerować moimi sprawami, bo jak pójdę do Pana, no to wtedy się na pewno dowiem, czy miałam rację, czy nie miałam racji. A kto ma rację, ten stawia kolację, tak? Tu nie chodzi o to, kto jest na świeczniku i kto ma rację, tylko chodzi o to, żeby innym pomagać. I pamiętaj, zawsze pytaj o radę tego, kto sam sobie radzi. No jak pytasz o radę człowieka, który jest na dnie, jest w depresji i w ogóle nic mu nie wychodzi w życiu, no to musisz czasami iść do lustra i stuknąć się w głowę. Hello, czy ja jestem okej? No to i też nie znaczy, że masz odrzucać ludzi takich, którym nic nie wychodzi w życiu, bo ich trzeba podbudować. Ale jeżeli jesteś w tej chwili, w teraźniejszym czasie, w takiej sytuacji, że po prostu ci się wszystko wali i ty potrzebujesz pomocy, no to zastanów się. Na chwilę trzeba odstawić tych ludzi i się gdzieś obrócić i znaleźć sobie ludzi, którzy cię podbudują, żebyś ty wtedy mógł dać siłę tej osobie, która potrzebuje tej pomocy, czyli tym ludziom, którzy są w tych depresjach. No, ja już naście lat temu poprosiłam Pana Boga o tą łaskę, no i widzę, że mi dał tą łaskę, bo ludzie zastanawiają się, no i ja czasami też się zastanawiam, po ludzku to mówię, o jak mięciutko, mówię wam, taki pucherek jest ta trawka. No i zobaczcie, no jak Pan Bóg w ogóle stworzył trawę, czy cokolwiek się zastanawiał tak naprawdę, jest ziemia, jest trawa, no i tak sobie chodzimy. I w ogóle nie jesteśmy wdzięczni za to, a tu można sobie na boso pochodzić, Boże, receptory Pan Bóg zrobił w stopach, gdzie to wszystko pomaga, no rewelacyjnie, nie? To jest takie, ach, jest, no właśnie, no to tak jak gleba, nie? No gleba przyjmie wszystko, jak tam sypniesz i ona po prostu daje owoce, czy to chwasty, czy to pożywienie. No i tak samo jest z twoją głową, no cokolwiek wsadzisz do tej głowy, to ona daje owoce. No albo jesteś szczęśliwym człowiekiem, albo takim mamrotnym, narzekającym, co widzisz wszystko w czarnych kolorach. No i to tutaj o to w tym wszystkim chodzi. No i po ludzku, tak jak powiedziałam z minutę wcześniej, to jest tak, moja kochana, mój kochany, że no po ludzku ludzie mówią, jak ty możesz przy czwórce malutkich dzieci, no bo to małe dzieci są przecież, to nie są wyrośnięte dzieci, no. Emanuelek ma dopiero 9 miesięcy, no nie wiem, kiedy sobie włączysz to wideo, ale jak sobie włączysz za rok, dwa, no to będzie już miał więcej, tak?
Ale na dzień dzisiejszy ma 9 miesięcy. I moja kochana, no jak to wiesz, z malutkim no trzeba dużo pracować, a pozostałe dzieci oczywiście, że też. Mam nauczanie domowe, więc no bardzo dużo pracy poświęcamy z mężem dla dzieci. No trenują bardzo dużo, robimy bardzo dużo rzeczy. Ja mam terapię online cały czas prawie fully booked, cały czas bardzo dużo ludzi, cały czas robię medycynę. Teraz na święta mam taki pomysł, znaczy pomysł, już go realizuję i będzie taka niespodzianka, znaczy niespodzianka, no moje medycyny na odrobaczanie i na system immunologiczny, właśnie wszystko to już miażdżę, już wszystkie nasiona, wszystkie rzeczy, które trzeba, żeby się odrobaczyć. No i zawsze do paczuszki na święta dołączę jakieś dewocjonalia, które mam poświęcone z samej Medjugorje, od kochanego kapłana. Zawsze do tego dołączam. Też gdzie się dzieją naprawdę cuda. Mam wiele dewocjonali, które no, były w bardzo wielu świętych miejscach i takie mam bardzo dużo świadectw. Nawet mam panią, która dostała chusteczkę czy różaniec i naprawdę rak zniknął. No oczywiście, że to nie jest tak, że dostała i zniknął. No to jest wiara, to jest modlitwa. I to tak ludzie mówią, a bo coś tam jakieś dewocjonalnie, jakieś sprawy, to jest jakieś jehowstwo czy sekciarstwo. Nie, naprawdę nie. Jak się wgłębisz w to wszystko, to nie, bo to jest wiara, to są znaki Boże. To tak samo jak się nie wstydzisz Pana Boga i zobaczysz krzyż czy kapliczkę gdziekolwiek na ulicy, czy przed jedzeniem, błogosławisz, robisz znak krzyża, to wtedy ty się nie wstydzisz Pana Boga i pokazujesz to świadectwo takim jednym ruchem, tak? Nie wiesz, kto patrzy tam zza rogu, nie wiesz. Oczywiście, że nie wiesz, ale ten ktoś popatrzy. Ja ci za chwilę powiem takie mega świadectwo, które no w ogóle cały czas mnie cuda spotykają codziennie. Tak jak ci powiedziałam, no jak jeden dzień nie ma jakiegoś cudu, no ja halo, ja jestem dogadywaczka z Panem Bogiem. Panie Boże, co z tobą? Co tam grasz w karty, czy w Monopol, czy jak? Zapomniałeś pokazać mi jakiegoś cudu, co konkretnego dzisiaj? Codziennie jest jakiś cud, słuchajcie, to tak żartem pół serio. Ale wtedy, kiedy ty pokazujesz, że nie wstydzisz się Pana Boga, no Pan Bóg nie będzie się ciebie wstydził, tak? Bo cię błogosławił. Wstydzisz się Pana Boga, no Pan Bóg się zacznie wstydzić ciebie. No i wtedy ludzie się zastanawiają, dlaczego tak jest, a nie inaczej. No wstydzisz się, no to jak? Jak wstydzisz się przyjaciela, jak wstydzisz się brata, jak wstydzisz się mamy, taty, no to nie ma tej relacji jakiejś takiej normalnej, tak? No przyjaciela trzeba wspierać, a nie, że ktoś napsioci na przyjaciela i ty idziesz i za plecami też psiocisz. Nie. Jeżeli nawet wiesz, że to jest coś strasznego przyjaciel zrobił, To jest tak, tak, nie, nie, reszta pochodzi od diabła. Zawsze mów pozytywnie, nie mów negatywnie. Nawet jak przyjdzie Zosia to do Gosi i powie, słuchaj, ta Gośka to jest taka Franca i to i to zrobiła, a Zosia wie, że tak się stało, to ona po prostu milczy i się nie odzywa. I za chwilę się odzywa i mówi, wiesz, ale Gosia, to ja pamiętam, że ona takie i takie dobre rzeczy robi i to obracasz na pozytywne. I wtedy ten człowiek, który przychodzi obgadywać, na przykład daje taki, no, bardzo taki błahy przykład, nie? Bo są poważniejsze sprawy w życiu, ale ten człowiek zaczyna myśleć pozytywnie o tej Gosi, bo Zosia powiedziała coś dobrego, tak? A nie, że się dwie nakręcają. To jest takie, no wiecie, jakie jest. No niefajne i to się Panu Bogu nie podoba. Zresztą sama czujesz, jak potem przestaniesz obgadywać, albo coś wracasz do domu, się czujesz, kurczę, może niepotrzebnie to zrobiłam, może niepotrzebnie tak powiedziałam, no. No nie czujesz tym za specjalnie. A jak mówisz dobrze drugiej osobie, to każdy się czuje dobrze, no bo mówisz prawdę, tak? No jak ktoś jest bardzo zły, no to po prostu się nie odzywaj. Jeżeli ten ktoś przyjdzie o pomoc, poprosi, no to wtedy mu pomaga, tak to nie idź w butach. Ale dobra, miałam ci opowiedzieć świadectwo. No jak na Wyspach Kanaryjskich, jak wiesz, jestem, no też to jest mój dom, to ja mam wszędzie dom. Ludzie mnie pytają, gdzie ja jestem. Ja mam wszędzie dom, gdzie Pan Bóg mnie pośle, to po prostu jadę i jestem. Teraz jestem na bardzo zimnej ziemi, trawce. No i co? Ludzie mówią też do mnie, że a, o tobie dobrze, bo ty po basenach pływasz i w ogóle. Ja jestem w każdym, w każdym kraju i wszędzie jest Pan Bóg, no bo On stworzył przecież te kraje, nie? Ale słuchaj, jestem sobie, jemy gdzieś obiad, coś tam jedliśmy, już nie pamiętam, w restauracji takiej, na plaży. No i oczywiście bardzo dużo, no wiadomo, wytatuowanych ludzi, nastolatków, no to no, różnie się zachowywali. No, alkohol, no to na dzień dobry jest w takich klimatach. No i tam różne słowa. No z racji tego, że Pan Bóg mi dał łaskę też mówienia kilkoma językami, no to mogę sobie porozumieć i porozmawiać z ludźmi. I moja kurczę, coś tutaj mi chyba te króliki narobiły. No. No i słuchajcie, i przyniósł pan jedzenie. No i oczywiście, no, Charlie jak już dorastający, no to troszkę się zawstydził i dał głowę na dół. Ja mówię, Charlie, nie masz prawa wziąć nic do buzi, dopóki nie przeżegnasz się, nie pobłogosławisz tego jedzenia i podziękujesz Panu Bogu za jedzenie. No i żeby oczywiście uzdrowiło cię to jedzenie, a nie poszło w inną stronę, tak? Musisz się pomodlić. No to oczywiście się przeżegnał. O, zobaczcie, ile tych. No.
Widzicie tych grzybków malutkich? Patrzcie się, ile tego rośnie. No Pan Bóg jest w ogóle niesamowity. No i tak daje tym zwierzątkom. Dobra, bo się oczywiście mówię coś innego. No i moje dzieciaki się przeżegnały, ja się przeżegnałam. No i sobie normalnie jemy. No i tak parę, tam pół godziny czy 40 minut minęło. Już idziemy znowu na plażę. Wracamy. I taki pan biegnie do mnie. Biegnie, biegnie i biegnie. Moje dzieciaki się tam rozłożyły z mężem, wszystko. On biegnie i tak bardzo panią przepraszam. Anglik. Czy mógłbym z panią porozmawiać? Ja mówię, no oczywiście, co się dzieje? Mówi, bo wie pani co, ja po prostu nie mogę w to uwierzyć. Ach, jeżdżę po całym świecie i tam różne rzeczy. No, bardzo taki zamożny pan, swoje biznesy ma. I mówi, i pani się przeżegnała i pani uczy dzieci przeżegnać się. Boże, ja muszę zacząć to robić z moimi dziećmi. Już wiem, że są tam stare konie, ale muszę to zacząć robić. Jaka wiara jest niesamowita. Nie mogliśmy się napatrzyć z żoną, że pani się nie wstydziła przeżegnać. Ale on to tak mówił, jakby naprawdę zobaczył, no wiecie, jakby się nagle pojawił Pan Jezus. No taki szok. I on był tak dotknięty, wymieniliśmy się oczywiście kontaktami, mam do dzisiaj ten kontakt do niego. I on się bardzo nawrócił. I to jest bardzo długa taka historia, która, no nie będę teraz mówiła, bo muszę uciekać, robić soki dzieciakom. Ale zobacz, taki, o czym mówię, bo ty na pewno też, tysiące ludzi na pewno też, nie że Edislim. Po prostu jednym przeżegnaniem się, jednym znakiem krzyża. Widzisz, nie wiesz, kto na ciebie patrzy. Nie wiesz, ile dusz ty możesz nawrócić, zbawić. Jednym gestem miłosierdzia, ale takim, gdzie się nie wstydzisz Pana Boga. Czyli robisz na chwałę Pana Boga. Widzisz, ludzie mówią, ja tyle robię, tyle zacharowywuję się i nic mi nie wychodzi. Dlaczego ty masz, a ja nie mam? Ja naprawdę po ludzku ci mówię, że ja nie wiem, skąd to jest. Duchowo ja wiem oczywiście, że Pan Bóg mi sypie mannę cały czas. Ja mam cały czas. I teraz znowu mi przyszło, no teraz, już parę dni temu mi przyszło właśnie pomysł taki, że jak będę sprzedawała te paczuszki na medycynę, no to oczywiście cena jest taka, jaka jest, taka jak była zawsze, ale jak ktoś chce więcej zapłacić, to bardzo proszę, może więcej zapłacić i się przyczynić do tego, żebym mogła no, ludziom innym pomóc, czy zamówić msze święte, czy zrobić jakieś paczuszki na święta, bo chcę zawsze na święta ludziom dawać jakimś biednym, takim, którym wiem, że nie mają pieniędzy, więc mogę się podzielić. No i znowu zrobię te takie buteleczki po 70 funtów tej medycyny. No i jak ktokolwiek będzie chciał, proszę bardzo, to jest świetna pomoc. I zawsze do tego daję swoje prezenty, z racji tego, że idą święta, więc cudownie, no cudownie coś tam jeszcze podowymyślam, widzisz moje języki. No i super sprawa. Jak jesteś w Anglii, no to bardzo szybciutko to do ciebie dojdzie. Więc jak jesteś w Polsce, to jeszcze szybciej.
Teraz mnie nie ma na Wyspach Kanaryjskich, więc to w momencie dojdzie, jak chcesz komuś podarować paczuszkę, a jak w ogóle chcesz, wiesz, komuś zrobić prezent, albo w ogóle bez tego wysłać jakiś datek, darowiznę, żebym mogła innym pomóc, proszę cię bardzo. Ale to tylko jeżeli jest taka twoja wolna wola. To nie jest żadne przymuszenie, to musi być od ciebie, z serca to musi pochodzić. Ja pamiętam, jak wysyłałam i mówiłam w kościele, że będziemy robić tą zbiórkę tego wana, będziemy wysyłali do Polski. Naprawdę bardzo dużo ludzi po mszy przyszło i podawało mi datki. Ja mówię, ale przecież ludzie, wy mnie nawet nie znacie, no jak możecie mi dawać? A dobrze, proszę panią, proszę wziąć, proszę wziąć. No i ja sobie nie wyobrażam, jak na przykład można by było, jak ktoś mówi tym językiem takim nastolatków, zakosić takie coś. No ja osobiście bym nie mogła spać po nocach. Jakbym coś, na przykład pieniądze, które mówię, że są przeznaczone na biednych i je zakosić. Te, które na przykład robię z usług i na swoje wydatki na dzieci wydaję, to jest co inna bajka. Ale jeżeli mówię, że jakiś procent jest na wydatki dla biednych, no to trzeba to zrobić, bo Pan Bóg już to słyszy. To jest, słuchajcie, to jest okłamywanie Pana Boga. No a w 10 przykazaniach jest, no nie kłam, tak? Czyli będzie się i tak, czy prędzej, czy później Pan Bóg i tak pokara. Dlatego ludzie mówią, dlaczego tak mnie się wiedzie, a nie wiedzie. Przypatrz się na swoje życie. Co robisz? Co robisz w życiu takiego, co Panu Bogu się nie podoba? Mnóstwo różnych rzeczy. Jedno kłamstewko, jeden przekręt, cokolwiek. Pan Bóg i tak doprowadzi do tego, że dopuści do jakiegoś zła. No bo no musi pokarać, no nie może być bezkarności. Ludzie myślą, że wiesz, że wygrali tutaj, że im tutaj przyklaskują i wszystko jest dobrze. Nie, nie jest dobrze. Dobra, nagadałam się, idę do domu. Uff, dobra, ściągam to, bo mi teraz gorąco. Z Bogiem, błogosławię Cię i podziel się tym filmem, udostępnij. I jak Pan Bóg da, to do przytulenia się, a jak Pan Bóg nie da, to zawsze się módlmy za siebie, okej? Pa, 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 z Bogiem. Edislim, pa.